Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku Zbieracza Rozbieracza Jacka Recyklera. Jak zapowiadałem wczoraj, że będzie grubo, przynajmniej tak mi się wydaje, że będzie grubo, naprawdę. Jeśli to, co znalazłem, jest tym, co myślę, to naprawdę jest grubo. A tych, co się znają, to proszę was, podpowiedzcie mi, czy ja nie jestem w błędzie, czy się nie mylę, czy to jest to, co myślę. Ale dobra, przejdźmy do podsumowania, to zobaczycie sami. I naprawdę proszę, jeśli ktoś się zna na takich rzeczach, niech mi powie, że to jest prawda. Ale najpierw zaczniemy sobie tradycyjnie już od pierdołasów. Kataru dostałem latem. Szlak jasny. Foremki do babeczek. Nie ma się na czym zastanawiać, co mówić. Nieużywane na pewno. Piękny młoteczek kowalski. Już z tego jestem zadowolony. Z jednej rzeczy, a jeszcze sporo przed nami. Uchwyt do gwintowników. Kompletny, sprawny. Zawsze zabieram takie gadżety. Tę lotkę to tak naprawdę nie wiem, po co wziąłem. To jest jakiś ćwiczebniak. Tak po prostu. Nie było tematu, ok. Naprawdę, sorry, jakiś katar mnie dopadł. Ściągacz do łożysk. Do oczyszczenia, do rozruszania. Wiem, że będzie działał na sto procent. Nic mu nie brakuje w zasadzie. Nie jest jakiś wyszczerbiony, nie jest wykrzywiony. To jest regula-, tu jest regulacja, rozsuwany, zsuwany. Także to już jest też super fancik. Jest też jakiś klucz, zwykły, płaski. Co mamy jeszcze? To jak się nie mylę, to są lutownice kolbowe. Wziąłem z racji bardziej, wiecie dlaczego? Na miedziuszkę, aczkolwiek nie będę tego rozbierał, bo może komuś będzie potrzeba. Długa, fajna lutownica. Nie była jedna, były dwie. Ta jest troszkę szersza. W bardzo dobrym stanie wszystko. Szersza, ale krótsza. Także dwie fajne lutownice. Wziąłem też fajne, stare, fajne. O dłuto. Stare dłuto. Lubię takie narzędzia, lubię takie gadżety. Dłuto jak dłuto. Co ten Jacek jeszcze tu zabrał? Smarowniczkę z igłą do smarowania na końcu.
No fajna sprawa. Gdzieś ciężko dostępne miejsce. Przyda się. Wiertełko do drewna, do starej wiertarki ręcznej. Wziąłem, w zasadzie nie wiem po co, ale ja taki jestem. Trzy, trzy grzałki z czasów na pewno P R L. Aczkolwiek mogę się mylić. Widać, że grzałki nie były nigdy używane. Z dwieście pięćdziesiąt watów. Coś tam jeszcze jest na niej napisane. Typ pięćdziesiąt zero zero dwa, dwieście dwadzieścia watów. Te to się wydają mi być pochodzenia radzieckiego. Gdzieś tu było coś o napisane. Nie będę czytał, bo nie umnę. Po rusku. Dwie grzałki na jedną wtyczkę. Nie wiem, do czego one mogły służyć, ale widzę, że były nigdy nie używane. Nie wiem dlaczego. Jak ktoś wie, może mi powiedzieć. Człowiek zawsze będzie troszkę mądrzejszy. Nożyce do blachy, drutu. Zegareczek. To jakiś zwykły bransoletkowy, taki wiecie, damski chyba. Nic specjalnego, pewnie na baterię. Oczywiście klucza nie może zabraknąć do drzwi. Oczywiście mam też wagę. Też pochodzenia pewnie radzieckiego. O, teraz lepiej widać. Tak, pewnie ruskie. Ale sprawna, niewyrobiona sprężynka. Zaczyna się od zera, bardzo fajnie. Do kolekcji wag. Oczywiście wiaderko jako pojemnik zbiorczy. Jak ja to mówię, sprawy ogrodnicze. Tutaj są jeszcze sprawy ogrodnicze. Taka mała podlewaczka, koneweczka. No wiadereczka. Wpadło też parę blach. W zasadzie cztery sztuki. Nic specjalnego, ale one trafiają do mojego znajomego. Tu można się śmiać w tej chwili. Spójrzcie, jaka stara, zardzewiała, skorodowana lampa, ale wziąłem ją. Jest kompletna. Jest oprawka na żarówkę. Ja powiem wam, że ja już to widzę oczyszczona tylko z wierzchu, z powierzchownej rdzy, zabezpieczona jakimś lakierem bezbarwnym. Będzie wyglądać mega, naprawdę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Taka jest moja wizja.
A jak nie, to trafi z powrotem na złom. To nie było drogie. Ale teraz przejdźmy do tych fantów zapowiadanych. Czyli przynajmniej tak mi się wydaje, nie? Raz i dwa. Co myślicie o tym? Ja myślę, że to jest zbiornik. Jest szczelny. Sprawdzałem, jest szczelny zbiornik od motocyklu, motocykla, motoru D K W. Przynajmniej mi się tak wydaje, D K W dwieście. Mogę być w błędzie. Także proszę, jeśli się znacie lepiej ode mnie, podpowiedzcie mi. Powiedzcie mi, że mam rację. D K W dwieście, motocykl przedwojenny z trzydziestego ósmego bądź szóstego roku. Ja nie, nie chcę gadać głupot, żeby nie było za dużo śmiechu, ale mi się wydaje, że to będzie, to będzie strzał roku. Przynajmniej jak do tej pory. Do tego jest cylinder, czy głowica. Cylinder z głowicą. Też mi się wydaje, że jest cały, kompletny. Nawet jedna świeca była w gratisie. To mi się wydaje, że, że to jest właśnie to. Chyba że Iż? Od Iża? No nie wiem. Jak mówiłem już, fanty moto-, motorowe to nie jest moja dziedzina absolutnie. Ja tyle co przeczytam sobie, spojrzę w internecie, wtedy tyle wiem. Także pomóżcie, proszę was bardzo, bo mi się wydaje, że to jest strzał roku, naprawdę. Zbiornik z bocznym gazem. Myślę, że to jest super, super strzał, naprawdę. Tak to wygląda. Przedwojenny zbiornik, cylinder. Tak mi się wydaje. I takie pierdołasy. Jeśli się podobało, zapraszam, wiecie do czego. Trzymajcie się i miłej niedzieli, że wam życzę wszystkim.